Dobra widzowie, właśnie jesteśmy świadkami spadającej komety. Komety mini, bo z tego co się dowiedziałem są mini komety i te duże, więc aktualnie spadła nam tutaj mini, którą możemy sobie oczywiście rozwalić. No i z tej mini niestety nie leci nic takiego przecudownego tak naprawdę. I tutaj oczywiście Olusia ze mną bije. I tak, mamy 88. O, tutaj ktoś <laughs> zadowolony. Dobra, wiecie co, bym wyekwipował więcej pecików, więc tak, weźmy złotka, a weźmy w ogóle wszystkie, jakie tutaj mam tak naprawdę. To możemy jeszcze dać tego farcika. O, może przyniesie mi szczęście. Tylko że tak, z tej mini komety nie ma zbyt wiele. Jeżeli spadnie wam ogromna kometa, taka naprawdę ona jest giga, nie? Jest naprawdę duża, ale do tego zaraz przejdziemy, wam opowiem wszystko. W każdym razie, jak mamy tą mini kometkę, w ogóle ja mam triple damage odpalony, czy nie? Czekajcie, weźmy tak, triple damage, coiny, super lucky, ultra lucky, nie wiem, tak po prostu, bo może lucky jest tutaj też ważne. Bo z tego co wiem, w tej mini komecie nie ma jajka. Jest tylko w tej dużej, co nie? I nic nam to nie da, że po prostu tą kometę sobie rozwalimy, <laughs> więc... Znaczy nic, no coś tam dostaniemy, jakieś gemy. Teraz przyjrzę się dokładnie ile i wy też to zobaczycie, bo pierwszy film z pierwszej komety, która naprawdę chyba spadła jako pierwsza nam na nagraniu i to wrzuciliśmy, to... Nie sprawdzałem dokładnie, ile tam wypada. Dobra, no i jak tutaj jest? No troszkę tych milionów jest, ale żeby to było dużo, no ja wiem, tu jest jakieś takie... No to była już, ta skrzynka już tu była. No mini kometa nie jest niczym specjalnym i tak naprawdę ubiliśmy już drugą, a niestety jeszcze dłużej nie biliśmy na ten moment i powiem wam, że naprawdę no ciężko będzie o nią. Dlaczego będzie o nią ciężko? Prosta sprawa. Ma być to szybki poradnik, więc proszę bardzo. Generalnie te komety, z tego co wiem, ludzie mówią, że są co 4 godziny. Na każdym serwerze jest to randomowe, więc nieważne gdzie jesteście, no to tak naprawdę, w sensie to nie jest tak, że nieważne gdzie będziecie, to będzie na każdym serwerze. Właśnie nie. Na każdym serwerze totalnie losowo, czajcie? Jakby to jest totalnie losowe i do tego jeszcze jest szansa, że to będzie ta mini kometa. A mini kometa, jak widzicie, daje bardzo mało, bo jakieś, nie wiem, 60-70 milionów gemów i tam kilka coinów i to jest wszystko. No to powiecie, jakby to idzie powiedzieć, że to mega słabe. Więc mini kometa to taka kupa. A ta giga kometa, której niestety tutaj no jeszcze nie znalazłem, wygląda tak jak teraz widzicie. Tutaj sobie zapożyczymy filmik i generalnie jeżeli chodzi o tą kometę, to ona jakby daje mega dużo, bo można powiedzieć, że jakoś od 3 do nawet 12-13 bilionów gemów, to w zależności od szczęścia, macie kilka bilionów gemów tak naprawdę, znajdując taką gigakometę. Jesteście po prostu sobie na serwerze i wiecie, bijecie tą kometę, no i macie w miarę dużo siły, no i dostajecie kilka bilionów. To jest mega biznes, to dosłownie możecie sobie kupić Huge Hell Rocka od tak. To jest jeszcze lepszy sposób niż to, co mówiłem w poprzednim filmie o Huge Hell Rocku, więc generalnie no chciałbym znaleźć taką dużą kometkę. No trzeba dużo grać, bo na przykład jak wejdziecie na jakiś serwer i będziecie tam siedzieli, to nie wiecie nigdy ile minęło już czasu jakby do tej spadającej komety, więc może być tak, że wbijecie na serwer po prostu sobie, wiecie, no budzicie się, powiedzmy, że spaliście, budzicie się, wbijacie na serwer, no i tam ten serwer, nie wiecie o tym, bo nie ma licznika, ale na przykład ma Z godzinę do komety. No i fajnie wam się trafi, albo 5 sekund i akurat wpadacie na serwer. No różnie, to jest totalnie losowe i to jest potwierdzone, że jest totalnie losowe. Niestety nie da się na to jakkolwiek zadziałać, a skoro jest totalnie losowe, to też ten update jest troszkę taki, no przykry, bo naprawdę trzeba siedzieć chyba łącznie, jeżeli będziemy musieli czekać ten cały czas, to z 4 godziny albo i więcej na takim serwerze wysiedzieć, patrzeć na czat, czy właśnie pojawi się, widzicie, taka niebieska informacja, ona też się wyświetla na ekranie, a mini comet is landing in forest. I to mówi generalnie, gdzie to leci. No i tak samo jest z dużą, ale duża leci aż minutę i powiem szczerze, że to ta duża, bardzo chciałbym ją rozbić, bo z niej jest też jajko, co ciekawe, i to jajko gwarantuje nam 4 pety i wszystkie te 4 pety są exclusive, więc nieważne, jaki wam wypadnie, co prawda wiadomo, no te pierwsze są słabsze, ale nieważne, jaki wam wypadnie, tak naprawdę jesteście na plus, bo te Cosmic Agony czy Cyklop, Cosmic Cyklop to jest naprawdę super są te peciki, nie? Jakby to jest początek i jest ich mało, więc naprawdę super, super to wygląda. Tak jak tutaj, o, ten kolega Marsjanek, naprawdę, to tak właśnie wygląda. Więc mamy Daycare'a, no i mamy w tym momencie komety spadające, meteoryty, nie wiem, jak kto woli, więc jakby ten update, no nie wiem, szczerze mam mieszane uczucia. Niby okej, fajnie, bo jak złapiecie taką dużą kometę, to wiecie, wiele bilionów do tego jajko, no fajna sprawa, no mega to cieszy, ale trzeba dużo siedzieć i to może niektórych zniechęcać. Także no generalnie w sumie to chyba wiecie wszystko, bo tak naprawdę te pierwsze komety to powiem wam, że pojawiły się wczoraj koło północy, w sensie 23 coś i wtedy dopiero się pojawiały, bo tam było coś z nimi nie do końca, w sensie było coś nie tak. I później właśnie zaczęły się pojawiać, więc są mini komety i są też duże, już teraz to wiem. No i mam nadzieję, że taką dużą sobie trafię, którą właśnie widzieliśmy na nagraniu, bo tam ludzie naprawdę jak to rozbijają, to to są ogromne kwoty i mega, mega fajne można mieć szczęście do pecików. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten update i same komety. Mam nadzieję, że wam tutaj to dobrze wyjaśniłem. No i w sumie tyle. Generalnie no nie ma nic więcej do gadania. Taki o update'cik z kometami. No i elegancko, <laughs> więc trzeba po prostu szukać i trzeba giga długo na serwerach siedzieć, żeby coś takiego trafić. Jak widzicie, druga moja mini kometa tak naprawdę na kolejnym nagraniu. No szkoda, że nie ta duża, no ale trudno. Więc dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało i że wyczerpałem tutaj temat. No i do usłyszonka, cześć.